Dariusz z Sanatorium Miłości 5 zdecydowanie jest barwną postacią. Opowiedział o swojej wymarzonej kobiecie oraz oczekiwaniach wobec niej. Ma nadzieję, że będzie lubiła seks.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Dariusz pochodzi ze Szczecina, ale na co dzień mieszka i pracuje w Norwegii, gdzie jest kierowcą autobusów miejskich. Kuracjusz ma 61 lat. Jest bardzo aktywny, lubi, jak coś się wokół dzieje. Już w pierwszym odcinku wyznał, że w Sanatorium Miłości szuka eleganckiej, zadbanej i szczerej kobiety, która na dodatek ma wysokie libido. Po rozstaniu z małżonką, z którą był blisko ćwierć wieku, postanowił korzystać z życia. Dlatego znalazł się w Sanatorium Miłości. Póki nie poznałem mojej żony, miałem bogate życie erotyczne. Bardzo bogate. Miałem w życiu naprawdę piękne kobiety. Nawet moi koledzy zawsze pytali, jak ja to robię, że mam zawsze tak piękne partnerki. Zawsze mówiłem, że nie trzeba być pięknym, ale przystojnym. Na swój sposób oczywiście. Jestem też zabawny, dowcipny. Dodatkowymi atutami są też moja zaradność życiowa i całkiem dobry status materialny. Nie ukrywajmy, że biedny człowiek nie zapewni kobiecie dobrych ciuchów czy biżuterii. Ja też lubię, gdy kobieta ładnie wygląda. Sam lubię elegancko wyglądać, więc wiadomo, że pieniądze się przydają, wyznaje Dariusz w Na łamach Super Expressu. Dariusz ze Szczecina w tej samej rozmowie bardzo szczerze opowiedział o swoich potrzebach seksualnych. Okazuje się, że dla Ku bardzo ważny jest seks, dlatego marzy mu się kobieta, która dorównywałaby mu temperamentem i była otwarta na wszelkie kwestie związane z intymną sferą życia. Nie ukrywam, że seks jest dla mnie bardzo ważny. Kocham seks. Chciałbym, aby partnerka dorównywała mi temperamentem. Chciałbym, żeby była otwarta. Byłoby wspaniale, gdyby codziennie miała ochotę na seks. Zawsze poddaję się fantazjom kobiety. Nie wymuszam żadnych pozycji na partnerce. Mogę coś zaproponować, ale staram się oddawać jej inicjatywę, żeby zaproponowała, co lubi. Lubię, gdy kobieta ma ładną bieliznę, ale nie jestem aż tak romantyczny, żeby każdemu spotkaniu nadawać magiczną otoczkę, przyznaję. Dariusz ma nadzieję, że spotka w Sanatorium Miłości 5 kobietę swojego życia. Lubię eleganckie, zadbane, czyste kobiety. Wiek nie ma dla mnie znaczenia. Kobieta musi mnie po prostu czymś zauroczyć. Jeżeli przypadnie mi do gustu i ona też wyrazi na to zgodę, nie mam nic przeciwko, możemy już pójść do łóżka na pierwszej randce.
Reality nie rozkręciło się jeszcze na dobre, a już przed premierą widzom nie za bardzo spodobał się wybór seniorek, ponieważ nie pasują do stereotypowego wyglądu emerytek w Polsce. Niektórzy poszli nawet o krok dalej i stwierdzili, że seniorzy mogą mieć przez nich kompleksy. Na szczęście uczestnikom, czyli Darkowi, Józefowi, Adamowi, Zbigniewowi, Krzysztofowi i Zdzisławowi panie bardzo się spodobały, a to chyba najważniejsze.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.